Tu mam jakieś takie etykietki. E, tu już sobie jedną odkleiłem, więc zostały jakieś tam dziady na tej butelce, bo mam w sumie chyba jedną. Jak się to położy, to, to w tym momencie jedzie. Mamy za, zaetykietowaną. Tu mamy jeszcze rampę taką specjalną, ale to nie jest, normalnie to powinno od razu wystartować, a tutaj mamy rampę, bo klient, akurat y, właściciel tej etykieciarki ma takie małe etykietki y, i ona musi, żeby nie, nie zrywała mu podkładu, on ma dosłownie takie etykietki, więc y, musi być rampa taka, że po prostu tak miękko startuje po opóźnieniu po prostu. Normalnie to strzela szybciej i, i można wtedy gęsiego ustawić.